Witam was, jestem Reszot, a to jest mój pierwszy odcinek z gry Happy Wheels. Jeśli wam się spodoba i będziecie chcieli więcej, to piszcie, a będę nagrywał. To jest moje pierwsze doświadczenie z, ogólnie z nagrywaniem. Także wybaczcie mi ewentualne błędy, ponieważ jestem dener- zdenerwowany. Zaczynajmy. Co my tu mamy fajnego? Rope Swing Demo. Okej. Okay. Jedziemy. Kup. No, oglądałem się Master Czułka i teraz Pogoman jest moją ulubioną postacią. Wybaczcie. No. Halo. Dobra, coś się zepsuło. Wybaczcie, zrobię cięcie. Dobra, jesteśmy z powrotem. Zobaczmy, co my tu mamy. Pogo level. Uwielbiam Pogo. Już usłyszeliście. Dobra, jedziemy. Jazda, to już! Nie, no. Fail na dzień dobry, po prostu, ja się tak nie bawię. Yes, I know you can do it! No you can't. Jezu. <laughs> Yes. Nie, no. Tak. Wybaczcie, spadanie w nicość to od jakiegoś czasu moje hobby. Nie, nie! Cie! Ech. Nic. Dobra. Shit. Jeśli teraz się nie uda, to bierzemy inny level. No, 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 no. Uej, co to ma być? Gdzie? Nie! Dobra, jeszcze jedna szansa. Wcisnąłem zły klawisz. Jeez! Jak można zrobić taki wredny poziom? Nacho G Sword Throw. Po hiszpańsku? Nie wiem, czy dam radę. Spróbujmy.
Nie no. Nie mówcie, że znowu coś się zepsuło. Serio? Wybaczcie, moi drodzy. Musimy zrobić kolejne cięcie. Wrócę, jak już wszystko będzie ok. I znów jesteśmy z powrotem. Dobrze. Try kill him. Kiepski koleś ma angielski. Kill him. Do zabicia. Eee, aha. Okej. Myślałem bardziej, że będę musiał go przejechać czy coś, ale złapać go za dupę też można. A, miałem złapać tą siekierę. Okej. Dawaj, dawaj. Uch. Nie puszczę się! A bo co tam? Skoro mamy go zabić. Gdzie? Gdzie moja rodzina? Coś mi mówi, że w ten sposób go nie zabijemy. Może po prostu muszę wziąć inną postać. O! Święty Mikołaj. Perfekt. Nie! Moja siekiera! O, zabiłem go. No, bez siekiery też się da człowieka zabić. Mamy dowód. Tak, okładajmy go jego flakami. No, coś mało krwiste. Ech, potrzebujemy czegoś lepszego. How far can you go? This is my first love. Bla bla bla. No to jadziem. How far? O, dziadek ma speeda. Ech, skąd ja wiedziałem? Dobra, zrobimy to tak. Okej. To nie był najlepszy pomysł. Dobra, Święty Mikołaj. Okej. Chyba ktoś nie przewidział możliwości wzięcia tej postaci. Dajecie moje zielone sługusy. Jazda! Na dół! Hej, chowni coś. Dobra. G T A. Zobaczmy. Aha. Coś... Chyba nie załapałem. Może liczą na... Może liczą na wzięcie tej postaci. Na to wygląda. Okej. Pierwsze pytanie jakie się nasuwa. O co chodzi?
Dobra, zaczekamy jeszcze chwilę. Nie. Chyba nie dane jest nam poznać sensu tego poziomu. Harpoon Run. O, moje ukochane. Nie! Ta. Harpun w dupie. Moje ukochane miejsce dla harpunu. Nigdy, nigdy, nigdzie indziej nie dostaję. Dobra. Full speed, dziadek! Tak! Nie. Uff. Puszczaj. Puszcz! Ale mnie, nie wózeczek! Dobra. Osłona z przodu i z tyłu. To jest to. Tak, to jest to, czego im trzeba. Ehe, rozumiem. Ech, kiepski pomysł. Dobra. Tutaj mamy Święty Mikołaj, full armor. Jazda! Nie! To nie jest dla mnie. Dum, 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 dum. Rope swing. Okidoki, zobaczmy, co pan ma do zaoferowania. Nie, nie. Ja to zawsze umiem coś zepsuć. Po prostu łap się! Yeah! Like a boss! Mm. Już rozumiem, czemu chciał, żebym złapał kobietę. Dobra, powtórka. Level fajny. Łapiemy się, łapiemy się. I znów coś zepsujemy. No, dawaj, psuj, psuj. Nie! Jeszcze żyję! Kto wie, może uda mi się tam doskoczyć. Albo nie. Mm. Tak, na główkę, na... Czy ty rozumiesz pojęcie słowa na główkę? Tak. Dobrze. Eee... Uff, cholera. Dobra, ostatni raz. Obiecuję.
Nie! Okej, dobra, mam tego dosyć. Jedziemy dalej. Glass World. Hi bro, read this as you all know, my last level was a big fail, so <laughs> here it is a great, great blast. If you, if you don't eat, die in a glass of water? Uh, Okej. Nie, nie rozumiem po prostu, jak, nie, jak niektórzy mówią po angielsku. Po prostu. Jazda! Dajesz, dajesz. I got the power! Zmiana koloru. Wybacz mi, mam nadzieję, że masz jakieś geny jaszczurki i ta rączka ci odrośnie. Ale znając twoje szczęście, to raczej nie masz, więc sorry. Nie, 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 mój hełm! Ja go potrzebuję. Coś mi mówi, że tam na górze jest szkło. Dobra. Jazda! Uff. Eee, Okej. No. Nikt nie jest nieomylny, prawda? Także wybaczycie mi tę pomyłkę. Albo nie i zostanę już na zawsze niegodziwcem w waszych oczach, który nie ma instynktu. O tak! Pojedziemy sobie po tym. Dajesz, dajesz, dajesz. Pojedziemy, znaczy pojedziemy do przodu, a nie do tyłu. Ale okej. Wszyscy mają wady. On ma defekt mózgu. Ja w zasadzie teoretycznie też. Zresztą sami zdążyliście już zauważyć. Jazda! Yeah! Udało nam się! Dobrze. Co my tu jeszcze mamy? Rzuć sobą. Okej. Ciekawe. Whee! A co tu robi ściana? Dobra, rzucimy Timmy. To jest świetny pomysł. Timmy leci dalej. Albo nie. Zdobyliśmy brązowy medal, proszę państwa! Co za szok! Ferrari dla T-Volta, a nie to dla T-Volta, to nie będę mógł kraść. Nowa piła. I hope you like it. Spoko. To jedziemy.
Me... Wiele post... Serio? Meteor na dzień dobry! Zróbmy level! Jeb meteor! Po prostu. Dobra. Indiana Jones na pewno przeżyje. Wiele postaci zginęło w tym poziomie. Wow! Jazda, dajesz, dasz radę? Albo nie, może twoje zwłoki dolecą. To nie jest odpowiednia postać. Dobra. Motorek! You're all gonna die. Serio? Nie, nie, sorry, ja się tak nie bawię. Car jump. Dobra, zgaduję, że trzeba się rozpędzić. Okej. Tego się nie spodziewałem. Whee! Dajesz, dajesz! E, coś mi mówi, że łeb mi się prędzej czy później urwie, ale dojechaliśmy! Tak, jesteśmy mistrzami. Aha. Nightmare Escape. <laughs> O. Dobra, pojedziemy sobie. No, no jasne, włączyłem dźwięk. Dlatego nie słychać odgłosów krwi. Sorry, mój błąd. Ciekawe, czy spadnie na mnie meteor. Dziwne. Nie spadł. Damy radę. Jebut. Tak. Dobrze. Nie. Timmy, czy wciąż żyjesz? Ej no, serio? Wbiło mi się w łeb jeszcze... A. A, przeszło na wylot, już rozumiem. Drogie dzieci, jeśli będziecie kiedyś próbowały zepsuć szkło, nie róbcie tego głową tak jak ja. Widzicie, jak to się kończy.
No przynajmniej mamy włócznię. What the... E, ale jaja, przeżyłem. Wybacz mi. Najtrudniejsza przeszk- możliwa przeszkoda. Przejechać na tych wszystkich kiblach i się nie zabić. Już przestał latać? Dziwne. Dajesz! Dajesz! Dasz radę! O, jeszcze trochę. Jeszcze trochę. Nie poddam się. Nie, nie poddam się. Yes! Po wielu trudach dotarliśmy na koniec. Hold space, Gangnam Style. Okej. Aha. No spoko. Yeah! Dobra. Ej no serio! Tak blisko podestu było. Nie. Ach. Damn it! Dobra. Mroczny. Murzyn da radę! Nie, nie żebym był rasistą czy coś. Mówiłem! Straciliśmy łeb, ale daliśmy radę, nie? To się liczy. Space Ball Throw. To do nieskończoności. I dalej. Coś się naoglądał baza Astrala. Eee, mam wrażenie, że jak walnę w jet, to to coś na mnie poleci. Ech, skąd ja wiedziałem? Ej, tu nie było mowy o meteorycie! A fajny level. To infinity. Help. Tak, e, to... Serio? Po prostu... Dobra, no, ja chcę sprawdzić wszystkie te. Nie, nie, nie! Jeszcze raz. Chcę sprawdzić, co zna... Zgaduję, że Infinity wystrzeli mnie w górę. Jestem ciekaw, jak daleko. No. O, z piłeczkami, ale fajnie. Co nie mia... To miało mnie wystrzelić w górę! Okej. Różni ludzie, różne fantazje. Nie kwestionuję.
O tak, po prostu. Ech, to... Nie, sekunda, chciałem zrobić coś innego. Ech, rzut dzieckiem! O, coś mi nie idzie. Nie! Cholera, taka szansa była. No nic. Jezu. Po prostu. Uff. To jest moja tajemna umiejętność. Rzu- podczas rzutu mieczem sam się na niego nadzieję. O! Level up, nie nadziałem się. Nie! Nie. Eee, zaczynam rozumieć sens yy, nie, nie chwal dnia za, po, przed zachodem słońca. Ty mały złodzieju, tak mi zapieprzyć wszystkie miecze? E. Dobra, ostatni raz. Ej. Ty zabrałeś mi miecze. Ja ci odbiorę życie! Jak cię dosięgnę. O tak. Perfect shot! No. Ta. No cóż. Jestem ninją! To jest ostatni miecz? Tak. Cóż. Ta. Na koniec odcinka spektakularne samobójstwo. Zga zgadując... Nie uda mi się. O, udało się. Ech. Moi drodzy, świetnie się bawiłem. Po raz pierwszy doznałem takiego uczucia spełnienia, zwłaszcza grając w Happy Wheels, które niezbyt wychodzi poza rozkrwawianie i rozflaczanie innych. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Komentujcie, subskrybujcie. No. Może nawet cześć, może nawet do zobaczenia.